Poloneza czas zacząć.
Ale nie chodźcie tu przede mną. Jezus.
Naszego poloneza prowadzą soliści baletu Zespołu Pieśni i Tańca Śląsk i prowadzącymi parami jest młodzież klas maturalnych Liceum Ogólnokształcącego imienia profesora Zbigniewa Religi. I rozchodzimy się. Moi drodzy, ten polonez jest I teraz bramki tworzymy. Pomalutku pierwsze, już wcześniej była okazja, żeby zatańczyć. Czy w naszym pięknym, malowniczym kraju jest drugie miasto, które by skupiało właśnie młodzież klas maturalnych, ażeby zatańczyć poloneza już od wielu lat. W trzymaniu i pary, które pójdą pod bramkami, tworzą drugie trzymanie, czyli osoby wewnątrz koła prawą rękę mają w środka naszego placu. Czwórka w lewo.
Jeszcze w miejscu jesteśmy. Uwaga. I raz.
Ale tu go będę miała.
I w lewo. I czwórka w prawo. I w lewo. Cały czas płynnie przechodzimy. Już płynnie.
Jest.
Moi drodzy, uwierzcie, z kolegami z zespołu Śląsk, słuchajcie, czy ktoś, kochani, albo inaczej, że dyrektorem zespołu stronę kółeczko, w prawo idziemy. I pięknie.
Wie wil horen een historie van een jonge smeed die verbrandt op zijn memorie dagelijks bij het vuur verhit. Was ik nog, de mijne naam, er was ik nog met geweld op mijn aanveld. Geef een blas van al dat smeden, ik ga naar het Franse zwier al gezien. Was ik nog, de mijne naam, er was ik nog met geweld op mijn aanveld.
Tradycją każdego balu studniówkowego jest polonez, dlatego też jak co roku na Placu Warszawskim maturzyści z zabrzańskich szkół uroczyście zaprezentowali ten układ taneczny.
Większość zabrzańskich szkół tegoroczne studniówki ma już za sobą, ale aby tradycji stało się zadość, nie mogło obyć się bez tradycyjnego poloneza na Placu Warszawskim. Uczniów wsparli tancerze z zespołu pieśni i tańca Śląsk.
Dużo ćwiczyliśmy do poloneza przed studniówką, a później w poniedziałek przyszedł pan, poćwiczyliśmy z godzinę. My jesteśmy oczywiście bardzo dobrą szkołą, wszystko szybko załapaliśmy, więc nie trwało to długo.
Całkiem ciekawa impreza, wydaje mi się, że polonez też jest dobrą tradycją i Jako tako jest to tak czy siak spore wydarzenie.
Wielkie brawa, szanowni państwo. I wymiana podarunków. Państwo z zespołu Śląsk tak świetnie prowadzą, że nie są potrzebne dodatkowe próby.
Jak z nastawieniem uczniów przed zbliżającymi się wielkimi krokami egzaminami?
No, w tym roku obawiamy się, że będzie dość, dość trudno otrzymać wysoki wynik na tej maturze. Ale ogólnie będzie dobrze.
Wychodzę z założenia, że zdam, w związku z czym nie za bardzo się tym przejmuję.
Cieszę się ogromnie, że wszystkie zabrzańskie szkoły zawsze na ten moment przyjeżdżają tu na Plac Warszawski. No i oczywiście razem pokazują, na co stać zabrzańską młodzież. Teraz trzymamy za nich kciuki, żeby chciało im się przygotować dobrze do matury. Ale jak tak zdadzą maturę, jak zatańczyli, to jestem spokojna. Wszystkiego dobrego, trzymamy kciuki, no i połamania piór na maturze.